Tak mało wody zostało? Dobra, na trening starczy.
Ściany mam prawie. Balon? Dziwne, kto by zostawił tam balona? K? Literka K? Co to jest? Może tata to...
Balony mi tam do siłowni poprzynosiła.
Ej, ale
Czyli tak, skoro ty mi tego nie podłożyłaś, ty mi tego nie to podłożył.
Mama, ja to widziałam na dworze przy doniczce.
Zimno dzisiaj było od rana, a nikt nie wychodził.
No właśnie.
Ja tym bardziej tego nie zrobiłam, ale to są jakieś głupie żarty. Naprawdę.
Lay with me, if only for a moment, only for a while. I regret letting you go and you were mine. I thought I'd be fine, but now my heart don't feel right, and this pain doesn't go away.
Ty też będziesz chciała kawy?
Nie, mi nie rób, dzięki.
No dobra, to ja sobie zrobię.
Nikola, ja już skończyłam u siebie odkurzać. Także przyniosłam tobie odkurzacz, możesz sobie poodkurzać później. Tak? Tylko nie zapomnij.
Okej. To jak skończę czytać.
No dobrze, tylko żeby odkurzacz nie stał do jutra.
Hej, co tam robisz? Hej, czy wiesz dywan?
Trzepię dywan.
Bo mam sprawę. Ogólnie nie wiem, jak włączyć odkurzacz.
Jak nie wiesz, jak je łączyć? No tam jest taki guzik, musisz przytrzymać i on się załączy.
No nie wiem, no ja klikałam ale klikałam go.
Nie musisz cały czas trzymać tego guzika, tylko włączasz i on się już odkurza. Może już ci pokazuję.
To właśnie pokaż.
Ej, chciałam ci powiedzieć, że dzisiaj tata trzepał dywan, wiesz? I poprosiłam go o to. I wiesz co, wylądował na dole. Ciekawe, kto go teraz przyniesie.
Ale to jest ciekawe, wow.
No bardzo, bo teraz to właśnie tam na dole.
Gdzie to masz ten dywan?
Bo nie wiem, kto po niego pójdzie teraz.
Okej. Na pewno się rzucimy.
No to, a pomożesz mi ten dywan przynieść? To Nikola, no naprawdę byś mogła ze mną iść. Słuchaj, tutaj masz guzik, załączasz go tylko raz.
No wiem, dobra. Ale mi wcześniej nie działało.
Widzisz? Bo w tamtym odkurzaczu tak mamy, że musimy trzymać cały czas guzik, a tutaj tylko załączasz i on sam już odkurza.
No dobra.
Okej, to ty poodkurzaj sobie pokój, a ja idę dokończyć trzepanie dywanu.
Lay with me, if only for a moment, only for a while. I regret.
Ja już podkurzałam jak coś, a Puszkowi dać mokrą czy suchą karmę?
Możesz dać suchą.
Puszek! Chodź, jedzonko! Puszek! Puszek! Na pewno jest znowu na dole, tylko śpi tam całe dnie. Nawet nie słyszy jedzenia, no. Chodź tu! Puszek! Halo? Mamo, nie widziałaś Puszka? Bo wychodziłaś na dwór, może uciekł.
Nie, Nikola, nie było go na pewno na dole. Ja zamykałam drzwi i go w ogóle na dole nie było, ale słuchaj, a u ciebie w pokoju był ostatni raz, ja go widziałam.
No może gdzieś się znowu schował, wiesz, on ma tyle kryjówek. No jeszcze przyjdzie pewnie.
Nie martw się, Nikola, na pewno gdzieś śpi.
Nic nie tknął. Gdzie on jest?